To już jest koniec. Nie ma już nic.
Witam generała. Siema. Koniec żniw. To moja czy tego?
Twoja, twoja.
Moja.
A gdzie parkujesz?
Tak. Aha, tam też nie wiedzie. Aha, dobra, bo on wyjechał tutaj. Dożynki! Czapka kombajnisty. Gdzie wianek, kurwa? Co, coś powinien być naszkowany, kurwa. Chuj ten telefon, ważniejsze sprawy są, ale to kurwa.
U nas tak jest, że inaczej prezes nie wchodzi.
Kurwa.
Rymowankę masz?
Kurwa, że te żniwa były chujowsze, a ta będą lepsze, pamiętaj. No, patrzę.
No i dobrze, tak ma być. Dobra, o, dzięki. Dzięki chłopaki za żniwa. Dobrze się robiło. Bez tych. Bez żadnych większych, kurde, usterek. Gabrysiowi też podziękuję za to, bo żniwa całe ponagrywał.
Musi być.
Gdzie Kefcio? Kefcio!
Pisior, zaraz zaplantykujemy!
Kurwa! Ty!
Chodź tu! Kurwa, następny!
Kurwa, dożynki są, a on się do roboty bierze.
Ja pierdolę! <laughs> Ja tak ściucham.
I Nygusy skończyły żniwa. Dobra, będzie git.
No.
Dożynki start.
No.
Nie róbcie w dożynki, bo to się źle kończy.
No właśnie, ej, będziemy zgrać swoim dziadkiem 1000, to się wszyscy najebiemy przy nim.
<laughs> A jak Edek Gnido? Ja sobie popijam browarka. Witam.